No i narobiło się, kurczę, ludzie kochani. Co w tej naszej fajnej Polsce się dzieje? Mieliśmy takie fajne, fajne życie przed 2015 rokiem i ktoś musiał przyjść i to wszystko rozwalić, system cały. Fajnie tak się nam żyło. Żyło nam się bez 500+, nie było potrzebne, no bo na co, jak wszystko było tanio, to się wszyscy ci z PiSu, co mówią, że taka bieda była za pana Tuska i za Platformy, to naprawdę to grzeszą. To jest wielki grzech takie rzeczy opowiadać. Ja wiem, bo ja chodziłem do sklepu, to ja wiem, jak było. Nie było, że było fajnie, że było tanio wszystko, na 2 tygodnie sobie kupiłem jedzenia i za parę groszy. A teraz to ja tyle samo wydaję za jeden dzień, co wydawałem na 10 dni za pana Tuska. No naprawdę, ludzie, obudźcie się, bo wy naprawdę bujacie w obłokach. Bronicie tego PiSu, jakby to, nie wiem, kto jakiś wielki był, ale naprawdę to, co wy robicie, to jest wielki grzech. Kłamiecie, po prostu kłamiecie. W żywe oczy kłamiecie, że kiedyś była bieda, że wasze dzieci głodne chodziły. Kiedy, kto chciał, kiedy tak kiedyś było. Były dzieci głodne, no bo jak rodzice sobie chodzili, jak byli różni, no to były takie dzieci. Teraz też są takie dzieci. I też się widzi takie dzieci. No i to jest normalne. I nic się na to nie poradzi, no naprawdę nic. Ale my to musimy zrobić bajeczkę taką, żeby taką legendę, że to PiS jest, z nieba nam spadł, bo to księża tak fajnie mówią, że to jest jedyna partia. No i tak się dzieje, no. I my w to wierzymy i naprawdę, nie wiem, kiedyś księża tacy fajni byli, ksiądz Popiełuszko taki fajny był, zginął, no i jego śmierć jest na marne. Jeżeli tak się dzieje, no to jest na marne. Papież zmarł, też jego nauki poszły w las, w ogóle nie szanujemy się nawzajem. Nie wiem, no nie wiem. Nie wiem, co mam zrobić z wami, żebyście przekonali się do tego, że nie chodzi, żebyście przekonali się do mnie, tylko zacznijcie myśleć.
I to mi wystarczy. Nie musicie być tacy jak ja, bo mi o to nie chodzi, żebyście byli wszyscy tacy jak ja, bo to by było też chore. Macie zacząć myśleć, że nie zawsze wiara czyni cuda. Czasem jest na opak, że wiara krzywdzi innych ludzi. Zdarza się tak. No i nam i akurat to się zdarzyło. Kiedyś była inkwizycja, potem jeszcze była teraz to pedofilstwo. No zdarza się. No ale to trzeba zrobić porządek, to trzeba tego chcieć. Ale co, my chcemy zrobić porządek? My w ogóle nie chcemy żadnego porządku. Idziemy do tego kościoła, LGBT nam przeszkadza, ale już ksiądz taki, co kryje pedofilię albo jest pedofilem, wam nie przeszkadza, może nauczać. Jest okej, wszystko w porządku. Bo wy się modlicie, to najważniejsze, modlitwa jest. A modlić się można w domu. Tak jak ja to sobie zrobię. Ja się nie modlę się, tylko z Panem Bogiem sobie rozmawiam. A Pan Bóg bardziej te moje rozmowy woli, jak te wasze modlitwy z Biblii. Bo to są formułki, a ja mówię, ja się z nim rozmawiam. Tak jak z kolegą. I to jest fajne. I nie jestem żaden Jehowiec. Nie, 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 nie myślcie sobie. Nie jestem innej wiary, jestem taki sam katolik jak wy. Papież tak powiedział wam? Powiedział, że kto wierzy w Boga, a do kościoła nie chodzi, też jest katolikiem. Tylko że nie chodzi do kościoła. Nie ma takiej potrzeby. I wy to uszanujcie, a nie jakieś, że będziecie mnie święcić, bo żebym się nawrócił. Na co mam się nawracać? Na szatana, na diabła jakiegoś? Takiego, co chce nas zniewolić? Co chce nam zrobić, żebyśmy byli no, poddani kogoś? Pod dyktatorka? Tego chcecie? To wam się marzy? Naprawdę? No to jesteście naprawdę frajerzy i naiwni. Ja nigdy nie dam się zniewolić, bo ja się szanuję swoją wolność. Dla mnie wszyscy ludzie są równi. Nie ma, że ktoś jest gej czy lesbijka, to już muszę ją odrzucić. To jest normalny człowiek taki jak my, tylko ma inną orientację. No co mnie obchodzi? Przecież ja z tymi ludźmi nie będę chodził do łóżka, nie będę z nimi spał, bo ja mam żonę, Martusię, mam inną orientację i tyle. Oni mają inną, ja to szanuję. Na tym to polega, a nie żebyście ględzili głupoty jakieś. I po co wy ględzicie tak, że ktoś jest, jakiś lesbijka jest gorsza od katolika. Wcale nieprawda, bo lesbijka też jest katoliczka, gej też jest katolik, taki jak i wy.
No i po co wy robicie jakieś głupie, głupie podchody i obrażacie innych ludzi tylko dlatego, że mają taką orientację, a nie naszą. No to nas to nie powinno obchodzić. Ich to nie obchodzi, jaką my mamy, to my się nie wtrącajmy w ich i będzie wszystko dobrze. No to byłoby na tyle, bo nie chcę mówić o PiSie, bo to jest za długi temat i za bardzo się denerwuję, jak o nich mówię. Bo jest mi przykro, że tak nas traktują, jakbyśmy byli piąte koło u wozu, jakbyśmy byli ciemnogród, ciemny lud. Nawet pan Jaki to cały czas nas poucza, da, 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 a wszyscy od razu jacyś klakierzy podchodzą i a ma pan rację, panie Jaki, trzeba wystąpić z Unii. No to sobie występujcie, no. To sobie jedźcie sobie tam, gdzie Unii nie ma. Przecież nikt was tu nie trzyma, no. Jak panu tu jest niedobrze w Polsce, w unijnej, no to niech pan sobie jedzie na wschód. Do Białorusi, do Rosji, tam pana chętnie przyjmą. No i po co pan takie głupoty opowiada, że wyjdziemy z Unii? Wyjdziemy z Unii, to będziemy druga Ukraina. Chce pan tego? Chce pan być Ukrainą drugą? Chyba że my oligarchów chcemy mieć. Tak jak Rosja, no to okej, to w porządku. To hodujmy sobie tak na swoim tym podwórku. Brawo my, frajerzy do piątej potęgi. Kurczę. Jeszcze głupszych ludzi nie widziałem, no naprawdę. Jeszcze klaskać, bo to było dobrze powiedziane, to już jest skandal, po prostu skandal. My mamy socjalistyczne ciągotki, po prostu. Jesteśmy socjalistyczny naród. W ogóle się nie potrafimy być w Unii. A Ukraina pójdzie i będzie, bo oni są normalni. Tam nie ma żadnego czegoś takiego jak u nas. Takich głupich, głupich ludzi naiwnych, że co partia rządząca powie, ta boska, to już jest naprawdę, to już jest po prostu miodzio w ustach, po prostu miodzio. Ja was nie rozumiem i nie chcę się denerwować i chyba skończę teraz na razie, bo muszę się uspokoić nerwowo, bo takie brednie opowiadacie, że mi nerwy czasami puszczają. No.
Dosyć, że i tak nie zabluźniłem, to i tak dobrze, bo i tak mi nieraz już wychodzi przekleństwo, ale to jest w czterech ścianach, to nikt tego nie słyszy, to. No to na razie. Trzymajcie się, bo naprawdę obudźcie się, bo macie rękę w nocniku, a wam się wydaje, że macie przy talerzu. A to jest wielki smród z tego może wyjść. Ale wasza sprawa. Jak jesteście tacy naiwni, to jest wasza sprawa. To na razie.